Zamiast pakować prezenty, w przedświąteczny poniedziałek miejscy radni musieli popracować. Legionowskim budżetem zajęli się jednak nie od razu. Najpierw przyszedł czas na oficjalne pożegnanie prezesa Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Marek Zawadka kierował nim blisko jedenaście lat.
Życzę panu wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, zawodowej oczywiście. Niech pan ciepło wspomina nasze miasto.
Przyszedł czas na zmiany, będę cały czas w branży energetycznej. Także tu zgadzam się z panem prezydentem całkowicie, że jeszcze dużo, dużo ciekawych rzeczy przede mną. Sądzę, że nasze drogi zawodowe jeszcze nie raz się skrzyżują z Legionowem.
Później, nawiązując do gwiazdki, samorządowcy obdarowali stypendiami naukowymi siedmioro legionowskich studentów. Wydawszy w ten sposób trochę publicznych złotówek, radni gładko przeszli do dyskusji o kwotach znacznie wyższych. Rozpoczął prezydent.
Mimo tego, że rok jest wyborczy, mimo tego, że wszyscy chcielibyśmy się przed naszymi wyborcami mocno pochwalić, a jako państwo mieli pohamować swoje żądze.
Mimo wszystko w projekcie budżetu znalazło się blisko dwadzieścia milionów złotych na nowe inwestycje. Dochody miasta oszacowano na ponad sto siedemdziesiąt siedem, zaś wydatki na przeszło sto siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych.
Cieszy nas bardzo pojawienie się ponad dwudziestu, prawie dwudziestu jeden milionów środków unijnych i innych środków, e, których nie będziemy musieli zwracać. Myślę, że jest to bardzo e, duża kwota i nie jedna gmina mogłaby pomarzyć w tej trudnej rzeczywistości o takiej dotacji.
To dobry projekt budżetu. Można powiedzieć, określić go trzema terminami. Zrównoważony w naszej ocenie, bezpieczny i oszczędny.
Oszczędni w pochwałach dla prezydenta tradycyjnie byli przedstawiciele opozycji, a właściwie nie wyrazili ich wcale.
Miara tego budżetu to są długi, to są, to jest wyprzedaż działek, to jest zaciąganie pożyczek nowych po to, żeby spłacić stare długi. My jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości tego budżetu nie poprzemy.
Próbując wykazać ułomność nowego dokumentu, radny PiSu zestawił go z budżetem na rok dwa tysiące dziesiąty, wypasionym, ale o daleko idących skutkach.
Dążąca wtedy do władzy koalicja Nasze Miasto, Nasze Sprawy, Porozumienie Samorządowe na czele z rolą przewodnią Platformy Obywatelskiej zadłużyła miasto Legionowo. Wtedy to się stało. Miasto zostało zadłużone i nasi mieszkańcy zostali zadłużeni. I to, że dzisiaj ten budżet jest taki, jaki jest, to jest wynik tamtego budżetu, tamtych decyzji, tamtej polityki.
Jeden z jej zwolenników energicznie zaprotestował.
Taka była w tym czasie sytuacja i taka była potrzeba. Zresztą potrzeby miasta były takie, które należało zrealizować.
I, i, i to bardzo dobrze, tym bardziej, że weszliśmy w fazę bardzo niskich oprocentowań kredytów i, i, i bardzo to była słuszna decyzja.
W wypowiedzi pana Michalskiego było wiele niesprawiedliwości. Cokolwiek byśmy nie zrobili, albo to i tak by było źle. Nigdy nikt na tej sali nie mówił, że jesteśmy idealni, że nam się wszystko udało. Ale czasami myślę, że udało nam się więcej niż mogło nam się udać, albo więcej niż marzyliśmy sobie jedenaście lat temu, obejmując e, stery i odpowiedzialność za losy tego miasta.
Jeśli chodzi o losy omawianego w poniedziałek budżetu, koalicyjna większość zgodnie go poparła. Przeciwko głosowało jedynie trzech radnych Prawa i Sprawiedliwości.